Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję zasilacza SilentiumPC ENDURO FM1 550 W V2, czyli druga rewizja. Certyfikat zasilacza 80 plus Gold, czyli sprawność na poziomie 92%. W pełni modularna jednostka, pojedyncza linia 12V, japońskie kondensatory, przetwornica DC-DC, oczywiście wszystkie niezbędne zabezpieczenia. Gwarancja 3-letnia standardowa, plus możecie sobie wydłużyć gwarancję kolejne 2 lata, rejestrując produkt na stronie SilentiumPC. Z tyłu opakowania zerkniemy sobie na rozkład linii. Jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj pojedynczą linię 12V, na niej dostępne 45 A. Maksymalna obciążalność tej linii 540 W, linia 3,3 V 20 A, linia 5 V 18 A i obciążalność tych dwóch linii 105 W. No i oczywiście łączna moc zasilacza 550 W. Od razu podam Wam długości kabli, bo mamy tutaj ładnie to rozpisane. Kabel 24 pin, czyli który zasila płytę główną 550 mm. Kabel EPS zasilający procesor z dwoma końcówkami 4 pin, czyli razem 8 pin 70 cm. Kable z peryferiami wszystkie po 80 cm i kabel PCI Express 50 na 65, czyli tutaj mamy dwie końcóweczki, ta dalej wysunięta, do tej dalej wysuniętej końcówki długość tego kabla właśnie jest 650 mm. Także tyle z ciekawszych rzeczy, a teraz zerkniemy sobie już na okablowanie i na zasilacz. Jak widać, wszystkie kable są czarne, płaskie, za co leci ogromny plus. Kabelek zasilający płytę główną, czyli 24 pin, długość 55 cm. Kabel EPS z rozłączoną końcówką 8-pinową, czyli 4 plus 4, długość 70 cm. Cztery kable z peryferiami, dokładnie takie same. Na każdym z nich mamy po dwie końcówki kątowe SATA i jedną końcówkę Molex. Powiem Wam szczerze, że nie podoba mi się troszkę to, że mamy wszystkie miksy. Nie mamy żadnego kabla z samymi końcówkami SATA. Przydałby się moim zdaniem i przydałby się również tutaj kabelek, gdzie mamy chociaż jedną tą końcówkę prostą, bo czasami trzeba mieć tą końcóweczkę do podłączenia chociażby dysku SSD na tylnej tacce od płyty głównej. Dalej, tutaj mamy, to jest też peryferia, ostatni kabel jest to kabel PCI Express z dwoma końcówkami 8 pin, czyli 6 plus 2 możemy zasilić jedną mocną kartę graficzną. I sam zasilacz, jego długość to zaledwie 14 cm, to akurat jest plusem, bo poprawi to kompatybilność w mniejszych obudowach, zwłaszcza w obudowach Mini ITX. Drukowane logo SilentiumPC i nazwa własna zasilacza po obydwu stronach, także nie mamy tej brzydkiej naklejki, która była w poprzednim modelu tego zasilacza. To logo oczywiście jest do góry nogami, ponieważ gdybyście chcieli zainstalować zasilacz w obudowie wentylatorem do góry, będzie ono wtedy prawidłowo pozycjonowane. Wejście na kable modularne, wszystko ładnie opisane, natomiast tutaj jedna rzecz, która mi się nie podoba, to wejście 24 pin i wejście na 8 pin EPS mamy po lewej stronie zasilacza, także montując ten zasilacz standardowo, czyli wentylatorem w dół, jak w tym przypadku, w większych obudowach może być problem, żeby te kable sięgnęły do wejść na płycie głównej. W momencie, kiedy zainstalujecie wentylatorem do góry zasilacz w obudowie, te wejścia są bliżej tacki od płyty głównej i problemu nie będzie. Także taka moja mała uwaga.
Z tyłu standardowo już otwory wentylacyjne, oczywiście wejście na kabel zasilający, włącznik, wyłącznik. Jeżeli chodzi o wnętrze, to tutaj mamy przetwornicę DC do DC, również wszystkie japońskie kondensatory, nie tylko ten główny na stronie pierwotnej, ale również strona wtórna. Także wszystkie kondensatory są japońskie, za 40+ i łożysko kulkowe w wentylatorze. Także powinno to wydłużyć tutaj żywotność tego wentylatora. Kończymy pierwszy test na obciążeniu 20%, napięcia 3,35, 5,07 i 12,2. Sprawność w granicach 90%. Obroty wentylatora w zasilaczu 703 na minutę, a jego głośność w odległości 30 cm to 32,3 dB, przy otoczeniu 31,3. I kolejny test na obciążeniu 50%, napięcia 3,34, 5,04, 12, 16, sprawność zasilacza w okolicach 91%, a obroty wentylatora dokładnie takie same jak w przypadku obciążenia 20%, czyli około 703 na minutę. I test na obciążeniu 100%, napięcia 3,31, 5,0, 12, 0,9, sprawność w okolicach 89%, a wentylator kręci się na zasilaczu z szybkością 897 obrotów na minutę. I teraz jeden z testów uzupełniających, tak zwany crossload na linii 3,3 i 5 V, czyli te dwie linie są dość mocno obciążone, delikatnie obciążona za to jest linia 12V, napięcia 3,34, 5,02 i 12,2, czyli idealne. Także tutaj widać, że przetwornica DC do DC naprawdę robi bardzo dobrą robotę. I w końcu ostatni dzisiaj test, crossload na linii 12 V, czyli maksymalnie obciążony właśnie linię 12V, delikatnie tylko 3,3 i 5 V. Napięcia znów bardzo dobre, 3,32, 5,04, 12,09, także naprawdę tutaj nie mam kompletnie żadnych uwag.
Czas na kilka słów podsumowania. Ode mnie dzisiaj lecą dwa znaczki, rekomendacja i wydajność. Moim zdaniem w pełni zasłużone. Widzieliście, że zasilacz naprawdę bardzo dobrze wypadł w testach. Nie mam kompletnie żadnych zarzutów co do regulacji napięć w granicach 1%, poniżej 1% na linii 12 V, także naprawdę bardzo dobrze. Niskie tętnienia napięć, wysoka sprawność, dobra kultura pracy. Nawet pod obciążeniem tutaj 50% wentylator kręcił się tylko 703 obroty na minutę. Przetwornica DC-DC, także tutaj widać to było przy testach właśnie crossloada. Idealnie one wypadły, czyli te napięcia zasilacz trzymał idealnie. Nie spodziewałem się tak dobrych wyników, także warto widać tutaj zainwestować właśnie w zasilacze z przetwornicami DC-DC. Japońskie kondensatory na stronie pierwotnej i wtórnej, wszystkie, także tutaj naprawdę uwag nie mam. Samo łożysko w wentylatorze kulkowe, także ono będzie delikatnie głośniejsze od tego szczotkowego. Będzie ono słyszalne tak naprawdę z bliskiej odległości 20-30 cm, ucho to wychwyci, natomiast nie można mówić, że jest to głośna praca, broń Boże. Decybelomierz pokazywał, jak widzieliście, z odległości właśnie 30 cm przy obciążeniu niewielkim o 20% około 32,3 dB, także naprawdę bardzo pozytywnie. Plus również za kable modularne, czarne, płaskie, natomiast tutaj doczepię się do tego, że mamy miksowane końcówki na kablach, powinny być co najmniej dwa kable z końcówkami SATA tylko i wyłącznie. Tak jest moje zdanie i również to, że mamy wejścia na kabel 24 pin i 8 pin EPS po lewej stronie zasilacza w momencie, kiedy montujecie go wentylatorem w dół. A wiadomo, że większość osób właśnie w ten sposób zasilacze montuje w obudowach, także tutaj za to leci minusik. O tyle to jest, może być kłopotliwe, że w większych obudowach kabel 24 pin czy 8 pin EPS mogą nie wystarczyć do wejść na płycie głównej, trzeba będzie stosować jakieś przedłużki, także takie jest moje oczywiście zdanie. Poza tym naprawdę zasilacz bardzo fajny, polecam, cena około 348 zł, również bardzo dobrze ustawiona w stosunku do tego zasilacza i w stosunku do jego możliwości. Nie mam kompletnie żadnych uwag. Linka do zasilacza znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam. Jak zwykle poproszę Was o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Ode mnie na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.